Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym moim filmiku poświęconym pasji do książek. W dzisiejszym odcinku chciałabym przedstawić Państwu jedną z moich ulubionych autorek, Edytę Świętek w sadze Niepołomice. Tom pierwszy Zniewoleni, tom drugi Przeklęci i tom trzeci Zwycięzcy. Jeśli ktoś śledzi moje filmiki na moim kanale, to doskonale wie, że jest to jedna z moich ulubionych autorek. Przeczytałam wiele powieści tej pisarki i nigdy się nie zawiodłam. Nigdy się nie zawiodłam, ponieważ tutaj Edyta Świętek porusza takie tematy personalne, takie uczuciowe, emocjonalne. Generalnie, tak rzecz ujmując w krótkim zdaniu, chodzi o miłość mężczyzny do kobiety, kobiety do mężczyzny. To jest tak w skrócie telegraficznym, ale tak właśnie jest. I uważam, że Edyta Świętek po prostu pięknie, naprawdę pięknie opisuje dane uczucia, czy będą to złe emocje, czy dobre. Jest też bardzo dobra w takim pisaniu różnych powieści historycznych. Wiadomo, że to nie jest historia, stricte historia, ale bardzo fajnie opisuje właśnie różne wydarzenia, gdzie czyta się jednym tchem. I ja po raz kolejny, czytając właśnie te powieści, nie zawiodłam się na tych książkach. Nie zawiodłam się, ponieważ mówię, przeczytałam wiele książek i mam nadzieję, że poświęcę im kolejne odcinki i będzie to taka kolejna seria właśnie tej autorki, bo Państwo, którzy śledzą moje filmiki, doskonale wiedzą o tym, że ja tak seriami, że tak powiem, <laughs> że ja tak seriami nagrywam i po prostu daną autorkę i kolejne powieści. I tutaj też właśnie jest Edyta Świętek, saga Niepołomice. I powiem tak, jest wciągająca, wzruszająca. Nie wykonałam pewnej czynności, którą czasami wykonuję, ale jest naprawdę wciągająca, poruszająca, taka emocjonalna. I tutaj pierwszy tom mamy zatytułowany Zniewoleni.
Jeśli Państwo orientują się w historii, no to będzie to okres zaborów, będzie to okres powstania styczniowego, a resztę sobie Państwo po prostu dopowiedzą, tak, jeśli chodzi o historię. Drugi tom to jest tom pod tytułem Przeklęci. Czyli co? Czyli chodzi o jakąś klątwę, być może rodzinną, być może taką personalną, no przeklęci. No wiadomo, jak to jest. Czasami ludzie złorzeczą drugim i wypowiadając słowa, być może robią to świadomie. Jeśli robią to świadomie, no to mają problem. Jeśli robią nieświadomie, no to po prostu trzeba wybaczyć. I po prostu mówią pewne słowa, pewne zdania padają, które nie powinny były nigdy paść, nie powinny były zostać wypowiedziane, ale czasami emocje są górą. A jak wiadomo, emocje są złym doradcą. I trzeci tom, Zwycięzcy. I tutaj tylko podpowiem, że jeśli chodzi o okres historyczny, to jest to odzyskanie przez Polskę niepodległości, 1918 rok. Czyli te trzy tomy, tutaj jest przedstawiona saga pewnej rodziny na przełomie kilkudziesięciu lat. I jeśli chodzi o tytuł Niepołomice, jest to autentyczna miejscowość pod Krakowem. I tutaj autorka umieściła właśnie, ulokowała właśnie głównych bohaterów w tej miejscowości. I powiem tak, nabrałam ochoty, żeby tam pojechać. <laughs> Naprawdę, nabrałam ochoty, żeby tam pojechać do tej miejscowości, ponieważ no tutaj Edyta Świętek świetnie opisuje właśnie krajobrazy, ale już pomijając te opisy przyrody, bo no nie oszukujmy się, to nie jest Eliza Orzeszkowa, ale pomijając właśnie te opisy przyrody, tutaj jest świetnie ukazane właśnie życie XIX-wieczne, dwudziestowieczne, na przełomie właśnie wieków.
I czytając te powieści, ja się czułam tak, jakbym tam była, jakbym znała tych wszystkich bohaterów i o to właśnie w literaturze chodzi. Dlatego mówię, że jeśli chodzi o Edytę Świętek, ja po raz kolejny nie zawiodłam się na tych powieściach, nie zawiodłam się i jeśli zostaną wydane kolejne, no to ja je oczywiście z miłą chęcią przeczytam. Przeczytam, ponieważ uważam, że jest to naprawdę jedna z lepszych autorek takiej literatury kobiecej. Nie ma tutaj takich wulgaryzmów, co jest ważne. To jest naprawdę ważne w literaturze, powiem szczerze. Tutaj jest wszystko tak subtelnie ukazane. Miłość pomiędzy mężczyzną i kobietą, te wszystkie takie stany emocjonalne, te wszystkie czynności, które są związane właśnie z naszą seksualnością, z naszą emocjonalnością. Tu jest wszystko pięknie ukazane. Nie ma takiej, przepraszam za określenie, takiej nagiej prawdy, że czasami czytając pewne książki, pewne powieści, ja się czułam tak, nie ubliżając nikomu, bo to nie o to się rozchodzi, ale czułam się tak, jakbym po prostu czytała jakiś poradnik, nawet dla zwierząt, chociaż uważam, że zwierzęta mają swoje uczucia, co prawda kierują się instynktem, ale mają swoje uczucia i zostawmy zwierzątka w spokoju, ale po prostu o co mi chodzi? Krótko mówiąc, chodzi mi o to, że czytając pewne powieści związane z pewnymi czynnościami, ja się czułam tak, jakbym czytała po prostu o ludziach, którzy zachowują się pod tym względem gorzej jak zwierzęta. Tutaj tego nie ma. I za to cenię tę autorkę, że potrafi w piękny sposób pisać o miłości takiej, w takim stanie emocjonalnym i o miłości takiej cielesnej. To jest naprawdę bardzo ważne. Bardzo ważne. Proszę mi wierzyć. Oczywiście dziękuję Państwu bardzo serdecznie za uwagę. Dziękuję za poświęcony czas, za lajki, za subskrypcje, za komentarze, za wiadomości prywatne, za rozmowy prywatne. Wszystko, co jest z Państwem związane, po prostu bardzo serdecznie dziękuję, bo to Państwo dają mi taką motywację do dalszego działania. I oczywiście jeszcze nie wiem, z jaką powieścią, z jakim autorem, z jaką autorką, ale proszę mi wierzyć, będzie kolejny filmik. To znaczy teraz już wiem, bo jeżeli tutaj się już zdecydowałam na Edytę Świętek, no to będą powieści poświęcone jej.
Będą filmiki, <laughs> przepraszam. Sama się zagmatwałam, chciałam po prostu za dużo myśli. Będą filmiki związane z jej powieściami. O, mam nadzieję, <laughs> że wyraziłam się po polsku i wyraźnie. No czasami po prostu natłok myśli, tak? Także dziękuję bardzo serdecznie za uwagę, za poświęcony czas i oczywiście kolejna powieść Edyty Świętek i w następnym odcinku będzie przedstawiona. Do następnego razu.